Witajcie, z tej strony ponownie Anihilator, a to jest Diablo 2. No tak, wracamy na Wielkie Moczary. Tu jest przejście dalej. Jakby było od razu dżungla łupieżców, jakby była, to było dosyć wygodne. Powiem, że nie. Nie no, ogłuszają ci, ale to odrzutu chyba żadnego nie było. Moja postać nie ruszyła się z miejsca, jak się pojawiły te takie gwiazdeczki nad głową od ogłuszenia. Więc chyba nie odrzucają, no. No i co tu jest? Droga dalej może jakaś? Powiem, całe te moczary pominąć, nie chcę się po nich chodzić. Bardziej, że są całkiem sporych rozmiarów. Generalnie chciałbym dotrzeć aż do Travincal. Całego aktu raczej nie zrobię, biorąc pod uwagę to, jak wielkie są kazamaty nienawiści na wyższych poziomach trudności. No to nie, na pewno nie zamierzam tego tak robić. Zresztą na zwykłym poziomie trudności też chyba zatrzymałem się w Travincal. W ogóle to jest dość optymalne. Chcę aż tyle nagrać z samego Diablo tego dnia. Pod uwagę to, jak długi jest trzeci akt. A, ja do dżungli łupieżców wlazłem, a to bardzo miło. W sumie powinienem... <laughs> Ostrzegałem, że mogę kaszleć chyba w poprzednim odcinku. Jeśli tak, to sorry, nie zdążę wyłączyć nagrywania albo mikrofonu w tym czasie. Jest odruch i tak zdążyłem się nieźle, no, większą szybkość, coś jeszcze? Przekleństwo. No to raczej dopiero ten mały nam coś zrobi. Patrzcie, no byłem tak daleko od niego i tak mi zarzucił królestwo. Nic, trzeba się wrócić na tym poziomie. Nie mam chyba niczego, co mi ją odczynia tę klątwę. Byłem sobie wziąć jakiś przedmiot. Rubinów chyba jednego mi brakuje, dużego. A trochę lipa z tymi rubinami.
Nie mogę.
Nie mogę. To gorzej. Jeden mogę ze sobą nosić do transmutacji, tylko który? Ciebie mam najdalej chyba, co? Tak, ciebie mam najdalej, chociaż na równi chyba jesteś z nimi. Tak, to jest Brylant, Topaz, tak, na równi. No dobra. W ten sposób jest wszystko ok. Troszeczkę odkładamy tutaj. Dobra. No trochę ściapciałem z tym, że nie wziąłem nic stąd. No chociaż wielkie pilum to jest drugopoziomowe, rozumiem, ta? Jest. Niestety nie jest to coś, co najemnik mógłby dostać, więc nie interesuje nas to zbytnio. Okej, mamy pierwszą odnogę, czyli od razu Gitbin. Chociaż wolałbym najpierw punkt nawigacyjny, a potem Gitbina znaleźć.
Bardziej, że obok Gilbina jeszcze będę mieć serce? Mózg najpierw był. Nie pamiętam. Nie pamiętam takich obiektywów jeszcze. Dużo grało się za dzieciaka, ale wiecie, to jest na zasadzie o, mam już 1000 godzin w jakiejś grze. O, znaczy jesteś dobrym graczem. I sad face. Bo nie jesteś dobrym graczem. <laughs> Długus jakiś. No, mamy Gilbina niestety na samym początku. Bogaty topór. To na pewno jest drugopoziomowy. Tylko, że ja... Okej, dobra, to może być taki misklik. I miskliki mogę podnosić. Ale tego topora to nie bierzemy oczywiście. Będzie zejście niżej. Trzeba je zostawić na początku gdzieś w takim razie zwykły teleport. Tak, co by w razie śmierci po prostu mieć tutaj szybki powrót. Też akurat punkt nawigacyjny miałem coś blisko, szturmak. Nie potrzebuję, bo jeszcze zanim kliknę, to upewnię się, że na pewno tu nikogo nie ma. Chyba nie. Ostatnio jak grałem sam sobie na single playerze, trafił mi się po prostu jeden czempion tego. Taki sam układ był swoją drogą, okej, dobra. Ale tym razem pojawił się normalny bosior ze sługami. Pojawił się kiedyś jeden czempion z tego? No mi się trafił już nawet chyba parę razy.
To ostrze przebije serce zła.
No niestety do bazy i tak będę musiał się wrócić i tak, bo mam tę klątwę. Patrzcie, jakie mocne spowolnienie. Bo mam coś, co mi skraca ten czas, co nie?
Pozdrawiam cię.
Właśnie, jaki pierścionek dostano potężnego Ormusa. Uwaga, uwaga. Spirala upiora. Coś jak w Heroesach trójce miały te... To zjawy były, a on jaki był drugi poziom zjaw? Upiór? Tak to nie pamiętam. Ja kiedyś nagram, to będziemy wiedzieć. Dostrzegam, że w Heroesy jestem jeszcze gorszy niż w Diablo. Chodzi o wiedzę ogólną i tak dalej. No i patrzcie, no. Co bym nie robił, to jest lipa, no. Miejscem. Muszę zrobić drugą postać i przerzucić na niej po prostu wszystko. Tak, o, wszystko. Wtedy będzie spokój z miejscem, przynajmniej na jakiś czas. Dobra, wracam do dżungli. Słyszałem, jak ktoś mnie woła. Mam nadzieję, że to było tylko związane z tym, że piec miałem zrobić. Jak zobaczę, że jest zrobiony, to już do mnie nikt nie przyjdzie.
Oczywiście go zrobiłem, no bo... Ja myślę, o nie. Jezus Maria. Weź stąd wyjdź. Jeez. Będzie katorga. Chcę przylosować cały obszar, żeby to jakoś sensownie wyglądało, no ale dobra, niech im będzie. Niech ich najemnik zabija, bo ja się boję. Najgorsze jest to, że pierwszy raz widzę ten układ. Dobra, jest, nie ma przejścia, chociaż tyle. Jakby to było cały czas prosto trzeba iść przy tym układzie? Chyba tak. No tak, to jest ten układ, trzeba iść cały czas prosto, bo są zwykli. Tyle, żeby tamtych zabijał najemnik, bo o ja pierdolę, byłem daleko od tego wybuchu, to im tak trafiło. Bo najemnik się tam z nimi wbije. Pal. No chyba koniecznie muszę umiejętności, fajnie. Morduj ich tam wszystkich, nie tylko tych, co wybuchają, wszystkich morduj. Tak na wszelki wypadek. Ja się boję. Słyszałem kamyczek upadający, ale chyba jednak jestem głuchy. Okej, najemnik, chodź tu. Nie chcesz pierwszy. Idź tam do nich, idź. Ma dwa czy trzy poziomy, chyba trzy poziomy, co? Wtedy to ma trzy poziomy. W tym trzecim jest, z tego co pamiętam, mało przeciwników, więc nie powinien być to problem. Wąż rzeczny, o. O, tu bosior jest. Dobra, to może shift będziemy trzymać na wypadek, gdyby najemnika za bardzo spalali. Tego co widzę, tylko ja dostaję na razie od pułapek. Czempiony, jeszcze lepiej. Też w sumie... O, dziękuję za level, najemnik. Trzeba się tam w nich wbić, no bo nie ma tutaj chyba tych, co wybuchają, więc chyba w miarę sytuacja opanowana. Jeszcze jest... A, jeszcze jeden jest czempion. Dobra, teraz spróbujmy coś stąd pozbierać, żeby to nie wyglądało. Dobra, może tak. Najpierw żywotność. Tutaj kolejny poziom fanatyzmu. Co tu jest? A, on najemnik zagrował chyba kolejnych przeciwników. I ja tu widzę sługa. Ja tutaj widzę sługa. Wracaj tutaj na szybko. Powiedzcie, że nie jest za trudno. Chociaż w mieście chyba najemnik też nie może umrzeć. Na pewno ja nie mogę, ale czy najemnik? Nie pamiętam. Chyba też nie może umrzeć. Dlaczego miałby? Dobra, na spokojnie tam trzeba.
Chodź tu. Ja cię zabiję. Jamik nie może, to ja to zrobię. Jeszcze jeden. No i siła. No sporo lutu. O, czy głównie złotej mikstury. To zawsze coś. Jakiś jest tu jeszcze sporo złota. 2,5 koła. Z jakimś takim setem pod hajs to nawet można by się nabomblować, nie? Zobaczcie, 12 koła, prawie 13 w sumie. A już jest 13. Więc źle to tutaj nie mają, tylko że mikstur za bardzo nie potrzebuję. Bo już jest to, że coś się może kryć za tymi miksturami, w sensie nie widzę po prostu, kościana różdżka. Sprawdźmy to. Żelazny golem to nie będzie jakoś dużo warte. Jeśli jest 24 poziom, ale to nie będzie bardzo, bo ja wyberu nie zmieszczę tego.
Nic więcej.
Nie chcę się, szczerze mówiąc, tego przeplatać. Dobra, niech to tu leży, trudno. Pewnie też jakieś mikstury wzmocnienia widzę, tutaj są jeszcze. Ja to akurat bym powzbierał. Jeszcze jakaś. No i tyle jestem w stanie tu dostrzec, naprawdę. Dużo tego tu jest. Jest strasznie dużo tych pułapek i układ jednak nie jest taki, jak sądziłem. Że trzeba iść prosto. Możliwe, że nie, tam by się połączyło z tym miejscem, gdzie teraz idę. Chyba, że by trzeba iść na górę i tutaj w lewo by było. Że jest taka opcja. Jamnik ładnie tam się z nimi klepie, dopóki nie ma bossów, to widzę, że sobie nieźle radzi. Tak, bo mój fanatyzm na niego też działa, więc to się jakby kumuluje też z jego obroną. I on naprawdę tam nieźle sobie radzi. Znacznie lepiej pewnie niż ja. Zresztą ile on ma życia tak w sumie? To klepie? Czy mi się zdawało? Zdawało mi się chyba. 730, no więcej ma troszeczkę też ode mnie życia. Dobra, tutaj nic nie ma. To jest przejście dalej, dobrze widzę? I czego? Nie, nie ma. Taka końcówka. Dobra, czy jednak chyba trzeba było iść prosto i w lewo. Dobra, były te wybuchowe na początku, teraz ich coś nie widzę. Niby fajnie, nie? Jakby ich już nie było. Nie to chciałem. Tego wykorzystam chwilę, jak tam najmniej się z nimi klepie i blokuje im przejście do mnie, na to, żeby sobie poukładać tutaj w miarę jakoś tak by ładnie wyglądało. Coś słyszałem, jak upada. Dwa ta głowa. Dwa do wybuchu. No to jest już lepsze. Można już trzymać. Coś ich skrzesza za moimi plecami. Dałoby się ich rozgromić tutaj moją zemstą.
Dobra, a nie ma tutaj drogi, ja to fajnie przewidziałem ten układ. Nie no, mówiłem na samym początku, jak wchodziłem, że taki dziwny. Że jak później zobaczyłem nieco kawałek dalej, to myślałem faktycznie, że to będzie trzeba iść po prostu prosto. Będzie ten układ, ale nie, to był chyba inny układ, gdzie była tylko odnóżka w dół. Tak, to się szło tak, się szło w dół, była droga w dół, była droga na prawo i wtedy tutaj najbardziej jest wejście. Teraz jest? No, przynajmniej tyle, że małe są te ziemia. Dobra. Czym jest ten układ? Mogę iść w górę. Ten układ to jest chyba ten, o którym myślałem, że do góry i w lewo, co? Dobra, ale żeby najemnik tutaj za mną na pewno poszedł. No właśnie, te skurwysyny znowu są. Najemnik. Dobrze. Okay, jakoś się to udało zrobić, że nie oberwałem od niego. Duchy są, fajnie, to akurat fajnie, bo nic ich nie będzie wskrzeszać. I one, no to tego i tak by nikt nie wskrzesił. Że maną to ja tu będę mieć problemy w przypadku walki z tymi przeciwnikami. Ale też zwykłe są, z tego co widziałem, duchy, to fajnie, bo chociaż czekajcie, jeśli są duchy, są te kostkowe, to łupieżców by nie było? Najemnik, błagam cię, chodź tu. Dziękuję ci wyjątkowo. Kurwa, gościu. Popiłem melisę, żeby się wkurwiać teraz. Okej, w sumie jak wypiłem, faktycznie chciałem sobie zrobić tą miętową, ale nie było już herbaty miętowej, więc zrobiłem sobie melisę. Jakoś sobie to gardło załagodzić, no jak nie miałem mięty, no to muszę melisą się wspierać. Dobra, czy ja nie zrobiłem tego, co powinienem zrobić? Ja to zrobię, bo ten rośny doktor Endugu potrafi jebnąć mimo wszystko. Zabezpieczy się teraz tym portalem, bo chyba nie mam żadnego z tyłu. No tak, bo się chyba cofałem do miasta jeszcze w pewnym momencie, więc raczej na pewno żadnego portalu nie mam są zostawionego. A on chyba powinien być tu na narożniku? Tak, dobrze mówię? Nie, to jest chyba zwykły. Leśny doktor Endugu był chyba taki zielony, co? Jakoś tak to było. Tak, to jest zwykły szaman, czyli będzie w prawym, znaczy w prawym, w lewym rogu będzie skrzynka. Bo tu nic nie ma. Okej, coś wypiłem stąd? Chyba nie, ale i tak wypiłbym manę sobie. Ważne, żeby mieć jeden slot na mózg Halima. Naprawdę nie wiem, co jest. Jak one są po kolei. Na pewno wiem, że oko jest zawsze w tym pierwszym, a jak to dalej idzie, to pamiętać się nie da. Mogę jeszcze pamiętać to, gdzie jest korbacz, no bo trochę jest obvious.
Ten jest znacznie innego, zupełnie innego rodzaju niż pozostałe, więc ciężko nie zapamiętać, gdzie on leży. No zobaczcie go na końcu, też jest taki jakby punkt, do którego można się odnieść podczas próby zapamiętania go. Dobra. Raz. Coś złotego może byście dropnęli, co? Nie bardzo. No. Czekaj. Widzicie? Tam też się mogło coś kryć, bo tutaj wyraźnie widać, że jest jakiś zielony przedmiot, ale nie jestem w stanie go dostrzec po prostu. Uzupełnijmy sobie tak, podnieśmy jakieś mikstury. No właśnie, jest gorączkowy hełm. Przecież teraz już go nie widać. Czy to jest? To jest ten, o którym ja myślę, być może. Dobra, wypijmy tę manę. Uzupełnijmy to tak. Podnieśmy go sobie. Bo to jednak jest fajny przedmiot, chociaż... Tak się będę tu jeszcze wracać, więc te mikstury to w sumie mogę olać. Żeby wziąć ten hełmik przecież. Właśnie, nie hełmik, tylko serce. Dobra, no zrządzenie losu to nie tak, że wiedziałem, gdzie tego szukać. Mamy to w questach napisane. 200 tysięcy, no jest to Sigon, tak jak sądziłem, chociaż nie powiedziałem tego na głos. Sigon, Sigon. Czy Sigon mi się do czegoś przyda? Raczej nie. Znaczy, jak się skompletuje cały, to nie jest zły, ale... No kurde, no fajną obronę ma, ale... Nie, nie, no Sigon nie jest aż tak dobry, żeby go trzymać. Chociaż... Nie, nie, ty masz odporności w tym hełmie, to nie. Ma nawet o czym mówić. Many daje, to nie jakby to było 30 do życia, to może jeszcze. Jak powiem, uzupełniałoby braki w odpornościach w ten sposób, nie? Dobra, trzeba te mikstury potransmutować, bo to jest problem. Ilość. Tylko ja dokupiłem teraz kolejne mikstury, więc nie wiem, czy nie pomieszczę tego. Cool. Fajnina, jakby mi coś dropnęło to, albo z anioła. Już nie mogę zrezygnować z tego amuletu, on potężny jest. No cóż, takie to problemy są w tej grze. Żyć to. To. Nie powinno chyba wywalić mi gry w takim momencie, prawda? Hehehe. To by było dosyć przykre, no ale nic się takiego nie zdarzyło obecnie. Te relikty, no niestety, ten sporo slotów zajmują wbrew pozorom.
Pieruny, te czaszki, no. Nie wiem, co z nimi zrobić. Jak dalej do Travincal, to spróbuję przerzucić do jakiegoś wuła. Po prostu trzymał. No co, no obecnie nie jestem w stanie nic zrobić. No jedyne, co mi przychodzi na myśl, to sprzedawać te kamienie już na tym etapie. Może tam, gdzie mam... Nie mam, tylko trubin bym sprzedał, bym chciał sprzedać tylko po jednym, więc musiałbym te podwójne sprzedawać. Tak trochę średnio się to widzi. Nie, ja na razie będę trzymał jeszcze aż do Travincal te przedmioty takim trochę głupim sposobem. Niech im będzie. I po prostu po zakończeniu nagrywania stworzę muła. Muł będzie trzymał wszystko. Dobra, na razie mogę wziąć te mikstury, wszystkie leżą. Tak, muszę się przebiec aż do bazy, czy aż do bazy, aż do wyjścia i potem tepniemy się do bazy z powrotem. Badamy te przedmioty, co mi wypadły. Tutaj przejścia nie ma. Na tej mapie trochę słabo widać, gdzie jest przejście, a gdzie nie ma. No i okej, tutaj było po prostu. Gdzie tędy? No jakoś tędy szedłem, no, mapa tak jest odkryta, więc chyba dobrze idę. Ile długo zajęło mi wybadanie tego wszystkiego, mam 20 minut odcinka. No i coś czuję, że moje gardło domaga się. Bym się napił, bo... <clears throat> Sorry za to. Ale musiałem się napić, bo... Mówię, jestem po chorobie i odmawia mi trochę posłuszeństwa. Ze skazą, no bo nie będę tego podnosić. Był bez skazy bym poniósł. O, wybredny paladyn. Nie zbiera jakiś tam ze skazą kamieni szlachetnych, na chuj mu one. Co ty tu robisz? What? Ej, nie było tutaj bossa. Zabijałem go. To jest to miejsce, gdzie było tego od cholery czempionów? To było tutaj, to było tutaj. Chyba że miał teleportację i się no to było tutaj, no właśnie. Okej. Chyba że on był po prostu w tym przejściu, ja tutaj nie poszedłem. Dziwne, dziwne. Dobra, pozbądźmy się many. Jeszcze jedną miksturę wzmocnienia weźmiemy, bo to można je od razu stransmutować, więc to jest spoko.
Okej. Za questy się porobiły. Za Szerą jeszcze muszę pogadać. O tym pamiętać. Tutaj chyba nie mam punktu nawigacyjnego, co? No nie, to jest od tamtego. Ja bym się przebiegł teraz na szybko jeszcze i tutaj zobaczył. Zresztą nie, one zaczynają tak jak się wychodziło. Ta dżungla łupieżców, mam na myśli. To też gdzie portal by był. Żeby go znaleźć. Teraz znowu przy portalu byśmy sobie zakończyli odcinek. Nie mam żadnej many teraz przy sobie, co? No nie, nie mam. Trochę lipa. Chyba miałem się wrócić, tak coś mówiłem, że jak wyjdę, to wrócę od razu do miasta. Żeby porządek troszeczkę zrobił w ekwipunku, ale trudno już. Tu jest kolejna odnoga, czy tak jakoś dziwnie się ta mapa ułożyła? No, trochę tymi ogniami biją oni. Mam chyba na ogień całkiem przyzwoitą odporność, co? Nie, 55, na błyskawicę mam najlepszą, dobrze pamiętać o tym. Zaraz i tak musi się wrócić. Kapliczka ognia, to może w to bym jednak nie klikał, bo tak przez chwilę myślałem, że to jest skrytka, ale najechałem na tą myszką, widzę kapliczka ognia. Nie byłoby najlepiej, gdybym w to się wbił. No. Babciu. Miał zaklęte zimno i nie było fali tej nowej mrozu? Czy mi się tylko zdawało? Tak mi się wydawało, że on miał zaklęte zimno, a tej fali nie było koniec końców. Ej. Dobra, tutaj przejścia nie ma. Idziemy sobie tędy. Dobra, już miałem mówić, że ta trucizna jakoś długo się trzyma, na szczęście nie. Pieniądze. No, zbieramy te pieniądze, jak się troszkę zbiera. Drugi chyba żołądź wyskoczył mi z rzeki. W tym playthrough. Topas ze skazą. No właśnie, to jest ten chyba do tchuli, co jest. No przydałoby się go teoretycznie wziąć. Ja nie miałem chyba tchuli za bardzo, co? Pewno soli miałem dużo. Aha, soli, bo wiecie, bo sól. I że runa sol. Trawy. Dobra, kończmy to stary, bo czasem jakiegoś pierdolne. Aż się człowiek załamuje. Dobra, mana mi się kończy, myślę, że nie będzie punktu nawigacyjnego, to od razu się wracamy, bo To będzie problematyczne. To jest tak królewska, malutka miksturka. On mi z tym. Dajcie mi moje potężne mikstury. Bo i tak się zaraz kończą. Tutaj będzie zejście do tych takich tutaj lokacji ze skrzynką. Chyba tu powinien być w takim razie też właśnie punkt nawigacyjny i on tutaj jest. Chciałem zakończyć odcinek przy punkcie nawigacyjnym, ale trochę krótszy od poprzedniego będzie. Chociaż zanim ogarnę się w mieście, to myślę, że akurat tak będzie.
Dobrze cię widzieć. Witaj.
Dobra, co to za tarcza? W sumie nawet nie jest tak też... A, umiejętności bojowych paladyna, okej, dobra. Miałem krzyczeć, czemu taka słaba, czemu nie ma żadnej zwiększonej obrony, no ale... Mało za to jest tego hajsu. Za 2 do umiejętności bojowych paladyna. Dobra, mniejsza o to. Może tak, zanim cokolwiek zacznę transmutować, znaczy zanim zacznę cokolwiek kupować, to przygotujmy się pod transmutację. I w ten sposób powinno chyba wystarczyć miejsca, co? Czekaj, nie zmieszczę tak czy siak. Okej. Mikstury też już mam coraz więcej. Ale nie jest dobra oznaka. Fajnie, że nie muszę ich używać, nie, że sobie radzę bez nich. No ale nie fajnie, bo nie mam miejsca przez to w plecaku. Nie, żebym miał jakoś dużo tak ogólnie. Hajsu trochę już mi się zbiera. Można by coś pomyśleć nad zrobieniem za nim, ale za bardzo nie wiem, za co miałbym hazardować. No, pierścionki? Może pierścionki, jakby się trafił jakieś wszystkie odporności czy coś. Też wbrew pozorom jest taki średni. No fajnie, że mam wyssanie many na tym drugim poziomie trudności, że to fajnie działa na pewno. Trudności są słabe, no mimo wszystko. Może trochę się pohazarduję. Pasek na pewno do wymiany. W sensie fajna nawet obrona jak na pasek, aczkolwiek... Szybkość ataku też jest fajna. Zjewam sobie. Ale żadnych odporności tu nie ma. Dałoby się mieć, może pohazardujemy w następnym odcinku czy coś. Albo jak dojdę do trawinka, ale nie będę mieć 30 minut, to wtedy będę hazardować, ale że póki co to będzie na tyle. W następnych trzymajcie się, cześć.